Drodzy żołnierze i żołnierki, funkcjonariuszki i funkcjonariusze Straży Granicznej,
Naszą wschodnią granicą dzieją się rzeczy złe, które są rzeczami, które godzą w godność ludzką i często w honor żołnierski.
Umierają osoby, które docierają do naszego kraju, chcąc prosić o ochronę międzynarodową.
Żołnierzu, kiedy wypowiadałeś słowa roty przysięgi wojskowej, przysięgałeś Rzeczypospolitej bronić jej niepodległości i granic, ale również przysięgałeś strzec Konstytucji.
wiem, że obowiązują Was rozkazy. Rozumiem to, ale jestem przekonana, że wiele z Was, kiedy patrzycie w płaczące oczy dzieci, ich najczęściej młodziutkich matek, czy młodych chłopaków, którzy mogliby być przecież waszymi młodszymi braćmi, synami, czy wami samymi sprzed kilku lat, czujecie, że jest coś nie tak w tych rozkazach.
Powinnością każdego obywatela, każdego żołnierza jest przestrzeganie prawa.
Co to za rozkazy, które nie pozwalają nieść pomocy, nie pozwalają pomagać innym? Są organizacje, które w zgodzie z prawem i profesjonalnie właśnie w takich okolicznościach mogą pomóc.
Wydawałoby się, że to nie są, że to nie są ludzie, którzy są nam bliscy, to jednak są to ludzie i trzeba okazywać w stosunku do nich respekt wynikający z przestrzegania prawa, które obliguje każdego żołnierza, każdego strażnika, każdego y, policjanta do tego, żeby tego prawa przestrzegał.
Aktywizują się miejscowości, które są w strefie. Organizują pomoc dla ludzi błąkających się po lasach.
Bezpieczeństwo nie wyklucza człowieczeństwa.
Więc nie pozwólmy, żeby ci, którzy wywożą dzieci do lasu, żeby ci, którzy pozwalają na to, żeby niewinni ludzie umierali w lasach.
Historia zna przypadki, kiedy rozkazy były wbrew człowieczeństwu. Po latach te rozkazy są weryfikowane.
Musimy mieć wszyscy świadomość faktu, że każda osoba zmarła na granicy, kobieta, mężczyzna czy dziecko, będzie zapisane na konto nasze, nasze, nas Polaków.
Te wydarzenia, te fakty, śmierć tych ludzi będzie zapisana w naszej historii, historii Polski. I przyszłe pokolenia będą o tym mówić. Jak będą nas oceniać?
Proszę, wierzę w Was, pomóżcie pomagać.
Ludzie będą pytać, czy wykonałeś swoje zadanie właściwie. Ale wtedy już nie będzie polityków. Zostaniesz sam, tylko sam.
Kto człowiekowi znajdującemu się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nie udziela pomocy, mogąc jej udzielić bez narażenia siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech.